Dobra. Będę przewijać na szybko w razie czego. Zakochała się w mulacie, Polka za granicą. Przy nim czuła się jak w Bagdadzie. Kochała pakistańskie disco. Ha, yeah! Ona imię miał Abdul in Ach Esh. Unci ona na nazwisko. Poznali się na kwadracie, gdzie było bardzo zimno. On powiedział szeptem I love you baby. I tak patrzył Abdul na jej polską gębę. Miłość jest szalona, padli sobie w ręce. Czasem ich widuję, jak trzymają się za ręce. Ciapaty, please don't break my heart. Piękny Arabie z mych snów. Za miesiąc będzie ślub. Wszyscy! Turbany z głów. A je! Ciapaty, please don't break my heart. Piękny Arabie z mych snów. Za miesiąc będzie ślub. Wszyscy! Turbany z głów. A je! Zaprosiła go do siebie i zrobiła mu schabowe. Nakroiła mu kaszanki i teraz pomidorowej. Szeptem mechrem kryszkę myszkę. Tak powiedział, jak zjadł zupę. To znaczy, że było pyszne i do końca oblizał łyżkę. Trochę wyglądają dziwnie, jak ich widzę na ulicy. Nie wiem, po co o tym myślę. Ciapaty, please don't break my heart. Don't break my heart. Ciapaty, please don't break my heart. Ciapaty. On powiedział szeptem I love you baby. I tak patrzył Abdul na jej polską gębę. I bo się szalona pali sobie w ręce. Czasem widuje, jak trzymają się za ręce. Ciapaty, please don't break my heart. Święty Arabie z mych snów. Za miesiąc będzie ślub. Wszyscy turbany z głów. A je! Ciapaty, please don't break my heart. Piękny Arabie z mych snów. Za miesiąc będzie ślub. Wszyscy turbany z głów. A je!
Wow, a już. Dobra.
Na serwer wszystko odkrywa się, węgiel, redstone i end, no i diamenty też. Już biorę w ręce kilof, przed siebie przedzieram się. Nic mnie nie umknie, o nie, czeka diaksowy set. Ja, diamenty, jeszcze jeden dla zachęty. Weź mnie, mnie nie banuj, znowu mam bana. No ja nie mogę, trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę. Idę gdzie indziej, na inny serwer dostałem bana, więc nie pisz więcej, znowu mam bana. No ja nie mogę, trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę i walcie się wszyscy. Wy głupie ścierwa, bo idę na lepszego serwa. Na innym serwerze gram, tym razem się wam nie dam. Ja swe ambicje mam, X-raya odpalam. Zaraz wezmę się w garść, no Dusa pokażę wam, co dla mnie inni ludzie. Skoro god moda mam, ty i twoje ostrze, nic mi nie podskoczy, nie, bo... Nie gadaj, że ban znowu, znowu mam bana. No ja nie mogę, trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę, idę gdzie indziej. Na inny serwer dostałem bana, więc nie pisz więcej, znowu mam bana. No ja nie mogę, trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę i walcie wszyscy się. Wy głupie ścierwa, idę na lepszego serwa.
Tak naprawdę to nie mój X-ray, to ktoś mi się włamał do domu, zainstalował go, zamknął komputer, wyszedł i to nie moja wina, nie możesz mnie zbanować za taką błahostkę, stary, no, no przecież, a no, to nie moja wina, no chłopie, nie banuj, nie błagam.
Znowu mam bana. No ja nie mogę, trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę, idę gdzie indziej. Na inny serwer dostałem bana, więc nie pisz więcej.
Stary, dobrze wiesz, że to nie mój X-ray, ty i ja to wiemy, nie musisz mnie banować. I, i stary, a, chłopie, proszę.
Chyba to koniec już.
Bądź człowiekiem.
R.
Так было in dungeon с далеких времен. Сегодня с spanking on. Если Stickfinger Вандеркомас становится anal, как монолит. В горниле gay party сегодня don't stop. Маэс закаляется, just not it up. Россия, Асия, в этом слове огонь и semen, в этом слове amazing пламя, напимаем гачи знамя. Россия, Асия, в этом слове огонь и semen, в этом слове amazing пламя, поднимаем гачи знамя. Пусть semen нас бурным потоком несет. Oh shit, I'm sorry, sorry for what. Границы святы и тысячи slaves разрушатся fisting наших на С. А если Виви налетит воронье, и снова Dark Fantasy Сашин мое. Асия, Асия, в этом слове огонь и semen, в этом слове amazing пламя, поднимаем гачи знамя. Асия, Асия, в этом слове огонь и semen, в этом слове amazing пламя, поднимаем гачи знамя. Асия, Асия, в этом слове огонь и semen, в этом слове amazing знамя, поднимаем гачи знамя.
Cringe. Albo nie.
Dobrze było.
To gasi zdradzieccy.
Kupiec, хорошо, хорошо. Nie cringe.
Fyt, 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 freestylo. Fyt, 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 freestylo. Waka maka dam dim dari duri dam didi. Diri diri dam dydym tiri tiri dam didi o o. Wodam ham budurgiem kordara łyskiem budurgiem. Au nam jaem kostarau kardynej rambarkiem. Wo yes ja bumbej bem destasien maladiesin buej. Diri di dam tu tum dari duri dam tudu diri dam dudem diri tiri dam duti.
When the days are cold and the cards are full, and the saints we see are made of gold. When your dreams all fail and the ones we hate are the worst of all, and the blood runs stale. I wanna hide the truth, I wanna shelter you, but with the beast inside, there's nowhere we can hide. No matter what we breed, we still are made of greed. This is my kingdom come, this is my kingdom come. When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons hide, it's where my demons hide. Don't get too close, it's dark inside. It's where my demons hide, it's where my demons hide. The skull is the last of all. When the lights fade out, all the sinners crawl. So they dug your grave and the masquerade will come calling out, and the mess you've made. Don't wanna let you down, but I am hellbound. Oh, this is all for you. Don't wanna hide the truth. No matter what we breed, we still are made of greed. This is my kingdom come. This is my kingdom come. When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons hide. It's where my demons hide.
Don't get too close, it's dark inside. It's where my demons hide, it's where my demons hide. They say it's what you make, it say it's up to fate. It's woven in my soul. I need to let you go. Your eyes shine, shine so bright. I wanna save that light and then escape this now, unless you show me how. Don't you in my head, look into my eyes. It's where my demons hide. It's where my demons hide. Don't get too close. It's dark inside. It's where my demons hide. It's where my demons hide.
Serwus. E, to ja może szybko wyjaśnię, o co chodzi. Dostałem misję, żeby nagrać hip-hop od tego z wąsami. E, kolegi tego z tej gry. I z tej okazji możecie wpłacać pieniądze na wirusa. Tutaj wam na dole dałem wszystko i zaczynamy.
Piję sobie wodziczkę z Kęprzycia Muszyna. Jak chcesz dobrego wojownika, to wybieraj Murzyna. Muszę wymyślać jakieś zdania długie, jak limuzyna. A kazał mi hip-hopę, co się mnie po polsku nazywa. Największe w Polsce lądowanie wielkiego samolotu. Już postawiłem wszystkie śledzie, ale nie ma namiotu. Powietrze. Właśnie mi się skończyło, teraz piszę kod, żeby się więcej nie powtórzyło. Znowu Mafii pierwsza część jest do kupienia, a mniej niż pięćdziesiąt złotych to jest bardzo, bardzo, bardzo dobra cena. Bo inne ceny gier innych bardzo denerwują, widocznie trwają się dzbany, co za trzysta złotych je kupują. A to było tylko ten paczek rzeczy dla lekarzy, żeby mogli nam pomagać, dzięki nim, kiedy umierasz, zawsze pojawisz się koło szpitala. Niech żyją paczkomaty. Oglądasz na żywo malowanie obrazu, to będzie trzy razy to samo, kupisz od razu. Między wójtem a plebanem stara wojna wiecznie trwa. Stoisz sam pośrodku świata dookoła tysiąc spraw. Nikt nie uwierzy, to jest coś niemożliwego. Włączyłem telewizor i się nie skończyło Galileo. Zaraz się dowiem, jak zrobiona jest gitara. Bierzesz dwa kawałki drewna, trochę dżemu i reklama.